Cześć, w tym filmie dowiecie się, jak zmienić plik Word na P D F dosłownie w pięć sekund. Pamiętaj, aby zasubskrybować kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostaw łapkę w górę, a teraz zaczynamy. A więc, aby zmienić Word na P D F, musimy przede wszystkim uruchomić przeglądarkę internetową w telefonie, no i przejść do strony, którą widzicie na ekranie. Link do tej strony będzie w opisie tego filmu. Następnie przesuwamy tą stronę nieco niżej i wybieramy zakładkę Word do P D F. Następnie wybieramy belkę Wybierz pliki Word. Kolejno klikamy pliki. Dzięki temu przeszliśmy do pamięci telefonu. Teraz wybieramy plik Word, który będziemy konwertować do P D F, więc zaznaczamy ten plik. Następnie u góry ekranu klikamy gotowe. Plik został załadowany. Teraz, aby skonwertować ten plik Word do P D F, klikamy poniżej belkę konwertuj do P D F. No jak widzicie, trwa konwertowanie pliku Word do P D F. Plik został już skonwertowany. Teraz, aby pobrać P D F, klikamy czerwoną belkę Pobierz P D F. Tutaj mamy komunikat, czy pobrać ponownie, ponieważ ja już pobierałem. Klikamy Pobierz ponownie. Został pobrany już plik P D F. Jak widzicie, możemy cieszyć się nowym plikiem P D F, który skonwertowaliśmy z pliku Word. Jeżeli pomogłem lub nie wiedziałeś o tym, zostaw łapkę w górę, wspierając moją pracę, napisz komentarz, no i koniecznie subskrybuj kanał i naciśnij dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Zobacz też inne moje filmy. Cześć!